Cześć, z tej strony Mateusz. W dzisiejszym filmie będę chciał wam pokazać, jak w prosty sposób możecie zgrać zdjęcia z telefonu z Androidem na komputer z macOS. Przede wszystkim na początku musicie pobrać z oficjalnej strony Androida aplikację Android File Transfer, czyli program służący do tego, żeby w ogóle komputer z systemem macOS wykrył telefon na Androidzie. Jak już to zrobicie, instalujecie ją, odpalacie, a następnie podłączacie do waszego komputera za pomocą kabla albo z normalnym wyjściem U S B, albo z U S B typu C. Uwaga, mogą tutaj się zdarzyć błędy, w sensie nie zawsze za pierwszym razem od razu komputer wykrywa ten telefon, więc czasami trzeba go podłączyć kilka razy. Jeśli już go poprawnie wykryje, to w tym momencie na telefonie trzeba zaakceptować, dać pozwolenie na sterowanie tym telefonem poprzez komputer. Akceptujecie to i wtedy wchodzicie sobie w samą aplikację i widzicie, że są różne foldery, podfoldery z konkretnymi rzeczami. Jeśli chcecie sobie zgrać zdjęcia, to musicie wejść w katalog ze zdjęciami. Jeśli chcecie zgrać jakieś filmy, to musicie wejść w drugi katalog. Chociaż warte zaznaczenia jest to, że jeśli nagrywacie coś na ekranie, to to też ma osobny folder, także musicie tutaj poszukać i to wszystko po prostu przeciągacie do innego folderu, tworzycie sobie na przykład na biurku i tam po prostu kopiujecie. Także jak widzicie, jest to banalnie proste, w dwie strony w zasadzie to wszystko działa, także możecie sobie do woli transferować te pliki, jakie chcecie i tak naprawdę wasz telefon może wam służyć jako po prostu pendrive. Także tyle ode mnie w dniu dzisiejszym. Jeśli ten poradnik wam się przydał, to możecie zostawić łapkę w górę i subskrybować mój kanał, aby być na bieżąco, a my widzimy się w następnym materiale. Do zobaczenia, cześć!